Dzień dobry. Przygotowałam dzisiaj dla Państwa przepis na ciasto kruche ze śliwkami. I zacznę najpierw od blaszki. Ja tutaj przygotowałam blaszkę wyłożoną papierem i rozmiar tej blaszki jest 23 na 34 cm. Będziemy potrzebować 400 g mąki pszennej, 250 g masła lub margaryny, około 100 do 130 g cukru, jedno jajko, jedno żółtko, 2,5 łyżeczki proszku do pieczenia, szczypta soli, około 800 g wypestkowanych śliwek, kilka łyżek bułki tartej i cukier puder do posypania. Śliwki ja wymyłam wcześniej i wypestkowałam. Możecie użyć dowolnych śliwek, ale żeby były one w miarę dojrzałe. Mąkę przesiałam i do tego dodaję proszek do pieczenia. O, lekko zamieszam. Dodaję szczyptę soli, cukier, tak jak wspomniałam, od 100 do 130 gramów cukru, jedno żółtko, jedno całe jajko i dodaję masło. Bułkę tartą użyjemy do podsypania ciasta, na które wyłożymy śliwki, a cukier puder do posypania już później upieczonego ciasta. I teraz musimy to dobrze wymieszać. Ciasto mamy już dobrze wyrobione. Teraz podzielimy na pół. Teraz można takie ciasto włożyć do lodówki na około 1 godziny, żeby schłodziło się dobrze. Ale możemy zrobić też, że jedną część wkładamy do woreczka i wkładamy do lodówki. Jeżeli będziecie mieli zamiar później to ciasto rozwałkować, to do lodówki wkładamy. Jeżeli będziecie mieli to ciasto zetrzeć na tarce, to tak spłaszczone włóżcie do zamrażarki. Ja rozkładam ciasto takimi porcjami na blaszkę od razu i wylepiam całe dno. Jest mi tak po prostu wygodniej. I wylepiamy w miarę równo. Oczywiście to nie będzie tak idealnie, jakbyście rozwałkowali, ale to na pewno na smak ciasta zupełnie nie wpłynie.
Blaszkę mamy już wylepioną i tak wylepioną blaszkę w tym momencie właśnie wkładam do lodówki na około godziny. Jeżeli zostawicie na półtorej godziny, to też będzie dobrze. Będzie bardziej ciasto schłodzone. A śliwki musimy przykryć, żeby nam nie obsychały. Ciasto u mnie było godzinę w lodówce. I teraz tak, posypiemy spód dwoma łyżkami bułki tartej. I będziemy kroić na to śliwki. Można je ułożyć tak górą skórką do dołu. I to też jest jakaś opcja, tylko że tyle, że one są u mnie duże. Gdybyście mieli śliwki węgierki, to one śmiało można by było je tak właśnie poukładać. Ale że u mnie one są inna odmiana, takie jakie akurat dostałam u siebie w sklepie, więc takie dzisiaj zaserwuję. Ja kroję na 4 części. Można pokroić w takie kawałki też. Nawet może lepiej, bo cieniej trochę będą, cieńsze. Ale to w sumie to chyba nie ma znaczenia. No i zobaczcie, tu jeszcze miałam takie parę śliwek innej odmiany, ale je też wrzucę. One są trochę miększe od tych, co wcześniej kroiłam. I zobaczcie, ładnie już są rozłożone śliwki. Możecie posypać cynamonem. I teraz na to możemy rozłożyć albo rozwałkowane ciasto, które wkładamy wcześniej nie do zamrażarki, ale do lodówki. I trzeba z lodówki wyciągnąć, rozwałkować i wyłożyć. Można też, tak jak ja wspominałam wcześniej, włożyć do zamrażarki i później zetrzeć. I jeszcze najważniejsza sprawa. Przed pokrojeniem śliwek włączcie piekarnik 180 stopni góra-dół. Ja teraz wyciągnęłam ciasto z zamrażarki. Ono było u mnie też godzinę, tak jak to ciasto w blaszce w lodówce. I dla mnie jest wygodniej... Ups. I dla mnie jest wygodniej zetrzeć na grubych oczkach tarki jarzynowej.
Śliwki już są ładnie zakryte i teraz wkładamy do piekarnika. Tak jak wspomniałam, trzeba nagrzać piekarnik 180 stopni, góra, dół. Jeżeli będziecie piekli z termoobiegiem, no to 170 stopni ustawiacie. I wstawiacie do piekarnika na około 45-50 minut. Trzeba po prostu sprawdzać, bo każdy piekarnik inaczej piecze. I u niektórych może być po 40 minutach już gotowe, a u niektórych dopiero po godzinie. Ciasto u mnie piekło się 40 minut. Ciasto pozostawiamy do wystudzenia, dlatego że takie gorące będzie Wam nie dość, że ciężko kroić, to jeszcze owoce są bardzo gorące i nie jest możliwością zjedzenia ich. Ciasto już jest chłodne i teraz obsypiemy cukrem pudrem. I moi drodzy, nie wiem jak Wam, ale mi ślinka cieknie, żeby wypróbować. I zobaczcie, ładnie wypieczone i zachęca do spróbowania. Oczywiście kawałeczek ukroję. Pycha. Zobaczcie, pod spodem nie jest spalone. Naprawdę szybkie i pyszne ciasto. Oczywiście zapraszam do wypróbowania. Dziękuję bardzo, że obejrzeliście film do końca. A jeśli spodobał Wam się przepis, to proszę o pozostawienie łapki w górze. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam na następny filmik. Pa, pa!